Dzień dobry, jest 29 grudnia, jesteśmy przy IKEA. Nadrabiamy zaległości. Pójdziemy zobaczyć, jak wygląda zajezdnia na Chocianowicach. Zapraszamy. Moderus. Ale numer. Ale fajnie.
I linia 11.
Skąd wiesz?
Bo widzę.
Przeczytałeś?
Tak.
Ekstra.
A 8 tam jest malutkie.
8 malutkie? Nie, nie widzę 8. Widzę 2, 3, 7, 5. To jest numer. A, jest 8, faktycznie. Ale ty masz wzrok. No i co? Jedzie, nie jedzie? Gdzie tu koło nas przejeżdżał?
O, ciekawe na zwrot.
No.
A dlaczego to są 3, 2 zwrotnica?
Jedzie. Co jest?
Dlaczego to jest zwrotnica?
No, żeby mogło jeździć.
Ale dlaczego nie mogą po prostu połączyć teraz? A nie mogą po prostu tato zrobić mostu?
Mostu?
Tak.
I gdzie by most miał prowadzić?
Most by był zamiast tamtego przejścia tam,
Aha.
to by był most.
Ciekawy pomysł. Dobra, jedziemy dalej.
I by dodali tu normalnie tak. Bez żadnych wolności.
No tu się fajnie jedzie.
Tak.
A nie ma żadnych tramwajów. Już tyle przejechaliśmy.
Bo chyba wszystkie pojechały gdzieś indziej.
Tylko się pojawiło troszeczkę słoneczko. I jest grudzień, a my na hulajnogach, na deskorolkach, a co? Trzeba korzystać. Nie wyprzedzaj! Bo cię proszę.
Jak nagrywasz tramwaj, to ja Tak koło deskorolka ci odjeżdża.
Ta. A tu już jest zajezdnia, tam było widać, że Moderusik wyjeżdża. Oj, zagrodzony cały czas.
Kiedy nagrywasz tramwaj, to nie wyprzedzam.
Dobra.
Chodź. Widzisz coś znajomego?
Nie.
Nie? Nic nie stoi takiego.
My?
Jest Helmucik. A nie wiem, czy będzie widać.
Tato, a drugi tamten. Drugi za helmocikiem.
Nie wiem, co to jest.
Chyba z jakiś
A za nim Konstal stoi jeszcze. No dobra, ale idziemy zobaczyć.
koncert.
Idziemy zobaczyć budynek.
Gdzie jedziemy?
Tu jest zakaz wejścia, chociaż... No nie wiem, zakaz jazdy rowerów, ale to chyba... Czy my możemy tu iść? To ktoś poniszczył chyba.
Co?
No tak się zastanawiam, czy my tu możemy iść. Ale to chyba ktoś poniszczył te siatki po prostu, to nie będziemy wchodzić.
To leci.
Dobra, spojrzymy z drugiej strony.
Ale jedzie, jedzie.
Dobrze wypatrzyłeś, jedzie tramwaj. Ma zielone. Dobra, tam ludzie po drugiej stronie chodzą, chyba podejdziemy bliżej. Robimy zawrotkę i wracamy bliżej zajezdni. No, tu jest dopiero przyjemnie. Jedzie tramwaj.
Jedzie, jedzie.
<laughs> Misiek, nie wyprzedzaj mnie. A, ale nie zajeżdżaj mi drogi. Ła! O, nie udało się. No dobra, dotarliśmy.
Pomóc ci? Tymon, pomóc ci? Dobra, to chodź, bo uważaj, tu mogą tramwaje jeździć już. Ja cię. Tam już tramwaj stoi. Ja cię. Misiek, co ty śpiewasz? Kiedyś jak tu byliśmy, jak się remont zaczynał parę lat temu, to w środku stał jeszcze tramwaj i mu naprawiali tylną oś. I ty chciałeś, żeby ci puszczać film, gdzie jest tramwaj, który ma zepsute kółeczka. Nie wiem, czy pamiętasz w ogóle taką historię.
Tak, to tramwaj ma zepsuta kółeczka.
No, tak było. Zobacz, a tu jeszcze są... Tu już są szyny, ale tak jeszcze w powietrzu są jakieś podkłady.
Szyny. Jeszcze muszą powbijać je.
No nie wiem, czy powbijać, ale jakoś się muszą jeszcze tutaj.
Remont już prawie zakończony.
Tak myślisz?
Tak, bo już zobacz, ile już
Wygląda fajno. Super to wygląda.
o, przeszłam tutaj na tym chodniczku i wyszła.
Tam już widać w tej hali taka fajna. Światełka się palą. Świecą.
Zobacz.
A co tam? Tramwaje z Jeny.
Tramwaje
Aha.
2.
No dobra, idziemy dalej. Tam moderusiki. No fajnie.
Bye bye.
Rozglądam się na wszystkie strony, bo tu widzieliśmy Moderus wyjeżdżał. Już tu trzeba uważać.
O ja. Ej, połamana rura.
<laughs> Jakaś taka izolacyjna. O, ja tam coś widzę.
Co?
Stoją jeny, a za jenami to jest chyba 5N.
Tak kiedyś wiedziałem, gdzie jest.
Tak. Albo to stąd wyjeżdżały. Ale tutaj jest tramwajów z jeny. GT6 MZR. A co one na światełkach stoją? Na światełkach. Ciekawe, o co chodzi.
Mama trochę jest.
Co ty za piosenki masz, Tymon? Co to się dzisiaj dzieje? Za dużo świeżego powietrza chyba wpadło.
I tak to jeden
No mówię właśnie, że ma zapalone światełka. No ciekawe. Jak coś nam jeszcze zostało do odhaczenia, coś byście chcieli zobaczyć, dajcie znać, bo mamy trochę czasu teraz. To możemy podjechać, nagrać. Miśku.
I na 17.
17, dobrze powiedziałeś. Czy on jedzie, czy nie jedzie? Chyba cięcie. Teraz jedzie. O, leci. Ale szybko. O, o. O, o. Dobra, udało się. A tam jedzie drugi.
Musisz tak trochę odpocząć od zasad. Zielona, przegapił! A to już jednego razu przegapiłaś zielony.
O, przepraszam pana najmocniej, przegapiłem zielone. Ale ja mam priorytety. Pabianice jadą.
Pabianice, jest!
Do Pabianic 41.
4-1.
4-1.
Ło! Bo z górki tu nie
No już weszliśmy trochę na górkę. O, tam się świeci na czerwono ten znak.
To będzie, nie widzę.
O, nie wiem, czy będzie widać.
O, widzę.
Tak, widzisz?
A tu
Tam jest takie ostrze. A, trzy są nawet.
trójkąt, tu jeden ciemniejszy, drugi jaśniejszy.
Chciałem przybliżę. No.
Trzy są.
Wróciliśmy w to samo miejsce. Tymon mówi, że tu jest meta. Kończymy na dzisiaj. Co mówimy na koniec?
Do następnego wygram cały wyścig.
<laughs> Do następnego. Tymon wygrał cały wyścig, jest najszybszy.
Tak, i nawet mogłem tam sam pedałem. Trochę byłem zmęczony, ale nogi mi odpoczęły dwie i potem tato po wystrzelu na linię mety, no i wygrałem. Tu była meta, właśnie gdzie tu siedzę z tatą i przy tramwajach i blisko naszego auta.
Proste fakty.